Łukasz Chybiński, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na program Puls Miasta. W naszym studiu jest z nami wiceprezydent Zielonej Góry Wioleta Haręźlak. Dzień dobry, pani prezydent.
Dzień dobry.
Pani prezydent, ja bym chciał, żebyśmy zaczęli od programu 500+, bo pojawiła się taka informacja, że burmistrz Wadowic na portalu społecznościowym pożalił się, poskarżył, powiedział, że w gminnej kasie kończą się pieniądze z programu 500+. Co prawda ta historia ma swój ponoć szczęśliwy finał, że zaraz po tym, jak się poskarżył, pieniądze z ministerstwa popłynęły do Wadowic. Ale pojawia się coraz więcej takich sygnałów, że ten program 500+ ma takie swoje bolączki. Jak jest w Zielonej Górze?
Czy ja cały czas jakby stoję na stanowisku, że ten program się rozpoczął i on będzie ulegał modyfikacji. Jestem o tym przekonana, jeśli chodzi o samą organizację i logistykę wypłat, przyjmowania wniosków, wypełniania tych wniosków. Mam również nadzieję, że w przyszłości te wnioski będą mniej skomplikowane, będą bardziej jasne, ale na to potrzeba czasu, w związku z czym jeśli nawet dochodzi do jakiejś nieprawidłowości i one są natychmiast, natychmiast jest na nie reakcja, no to dobrze. Natomiast jeśli chodzi o Zieloną Górę, my nie mamy na razie żadnych problemów. Pieniądze przychodzą płynnie. Ja dzisiaj nawet podpisałam kolejny wniosek o uruchomienie środków na prawie 2 miliony złotych. To znaczy, że przepływ tych pieniędzy między ministerstwem, Urzędem Miasta, a w konsekwencji Wydziałem Świadczeń Rodzinnych nie ma żadnych zakłóceń na tym poziomie. Natomiast cały czas jednak obserwujemy problemy z wypełnianiem tych wniosków, z tym, żeby rzeczywiście dołączyć wszystkie potrzebne dokumenty.
A pani prezydent, ja przepraszam, że przerwam, a w czym jest problem? Bo ja na przykład wiem, że pani na pewno będzie urzędników bronić, to są pani pracownicy, ale ja spotkałem się na przykład z zarzutem, że urzędnicy, którzy przyjmują te wnioski, z racji tego, że tylu jest petentów w tym programie, no nie są w stanie wystarczająco dużo czasu poświęcić dla każdej osoby, która gdzieś z takim wnioskiem się zgłasza do danej placówki.
No i tutaj wracam do tego, o czym mówiłam na samym początku. To jest początek tego programu, to są pierwsze wnioski, dlatego też jestem absolutnie przekonana, że każde kolejne będą budziły mniej emocji i mniej trudności. Jeśli dzisiaj rzeczywiście brakuje urzędnikom czasu, to tylko dlatego, że nie spodziewaliśmy się, że błędów we wnioskach będzie aż tyle. W formie papierowej jednak te wnioski są częściej składane. Online jednak mieszkańcy nie składają tak chętnie tych wniosków. W związku z czym sprawdzenie tych wniosków wymaga czasu. My i tak powodujemy, że te korekty wykonywane są na miejscu, że zapraszamy osoby, które wykonały jakiś błąd we wniosku, aby dokonały go przy pracowniku, nie popełniając kolejny raz tego samego błędu. To, co wydaje się urzędnikom bardzo czytelne i jasne, niekoniecznie musi być czytelne i jasne dla mieszkańców Zielonej Góry.
Oczywiście, oczywiście.
I jakby z taką tezą wychodzimy do mieszkańców i na to uczulam wszystkich pracowników, żeby jakby brali pod poprawkę na to, że jako urzędnicy muszą wiedzieć, Natomiast wszyscy mieszkańcy Zielonej Góry mają wiedzieć, ale żeby mogli wiedzieć, muszą mieć na to czas i muszą też mieć atmosferę.
Pani prezydent, a jak może pani dysponuje takimi danymi z pewnością tak, jak wygląda ten program, projekt, program 500+ w Zielonej Górze? Pytam o sens, z jakimi my wielkościami finansowymi mówimy i jakie to są pieniądze, które płyną do Zielonogórzan?
Jeżeli mówimy o liczbie odbiorców, biorąc pod uwagę liczbę dzieci, które są uprawnione do korzystania z tej formy pomocy, a przypomnę, że do 18 roku życia dzieci zameldowane na terenie miasta Zielona Góra, to bierzemy pod uwagę liczbę około 10 tysięcy. 10 tysięcy razy 500 zł, no to każdy tą kwotę sobie obliczy.
To już się robią potężne pieniądze.
To się robią potężne pieniądze i teraz jeżeli przeliczymy je jeszcze na liczbę miesięcy, która została do końca roku, to ta kwota jeszcze bardziej rośnie.
A czy pani się nie obawia o płynność finansową? Bo skala, podejrzewam, w Zielonej Górze jest dużo wyższa niż w Wadowicach, ale bierzecie pod uwagę taki scenariusz, że no wypłaca te pieniądze samorząd, gdzieś ministerstwo potem te pieniądze, pewnie nie dzieje się to w jakiejś skali na bieżąco, no nie przyjeżdża tu codziennie walizka pieniędzy.
Znaczy, gdybym miała tak antycypować na przyszłość, to oczywiście, że mam obawy, bo zdaję sobie sprawę, że tych, którzy będą uprawnieni do tych środków, będzie więcej.
Bierzecie to pod uwagę? Oczywiście.
Oczywiście, że te dzieci, które skończą 18 lat, one wypadną z tego systemu, natomiast też patrzę na liczbę urodzeń w Zielonej Górze, ona jest od lat stała. To jest, biorąc pod uwagę jeszcze nowe miasto, to też to jest około 1500 dzieci. Więc ta liczba, mogę prognozować, że w przyszłości ona utrzyma się na tym poziomie, a biorąc pod uwagę zapowiedzi związane z tym programem, ma jeszcze bardziej wzrosnąć. Mam nadzieję, że te obliczenia w ministerstwie są bardzo, bardzo takie rzeczowe i rzeczywiste i oddające jakby tutaj temu wszystkiemu, co jest zawarte w danych statystycznych, bo tutaj z liczbami się nie dyskutuje. To jest
Czyli pani nie będzie musiała się skarżyć w ministerstwie, że zabrakło.
Myślę tak, że to, czego się najbardziej obawiałam, to uruchomienie tego programu i tych środków finansowych, które były potrzebne na uruchomienie tego programu. A to były środki, to były środki na dodatkowe etaty, na zabezpieczenie miejsc pracy, czyli biurka, komputera, oprogramowania, tego wszystkiego, co jest potrzebne, aby człowiek rozpoczął tą pracę.
Czyli od drugiej strony, od tej strony administracyjnej, tak?
I tego się najbardziej obawiałam, że jakby ta kwota albo przyjdzie za późno, albo będzie niewystarczająca. Natomiast no, może jesteśmy jakimś szczęśliwym miastem, ale rzeczywiście ta kwota wystarczyła. Mogliśmy zatrudnić dodatkowe osoby, mogliśmy też dokonać niezbędnych remontów, żeby zrobić dla nich stanowiska pracy i też biorąc pod uwagę dostępność do petentów. To nie mogło być gdzieś na ostatnim piętrze, to nie mogło być gdzieś z boku, tylko w miejscu, gdzie rzeczywiście ta dostęp.
Oczywiście. No i tu świetnie przydało się Zielonogórskie Centrum Pomocy Rodzinie.
No, gdyby nie ten budynek, mielibyśmy ogromny problem, bo jak pan redaktor zauważył, tych zadań cały czas nam przybywa i do tego, żeby je wypełniać w sposób prawidłowy, potrzebne są odpowiednie warunki i dla tych, którzy pracują, ale również dla tych, którzy przychodzą.
To myślę, że w tym momencie wszyscy, którzy byli przeciwni przeniesieniu CKU, mogą mogą gdzieś tam oddać honor. Pani prezydent, zmienimy temat. Jak poszło zielonogórskim szóstoklasistom? Na tle województwa zapytam.
Na tle województwa bardzo dobrze, na tle okręgu, a przypomnę, że nasz okręg to województwa wielkopolskie, zachodniopomorskie i lubuskie. Również bardzo dobrze. Jeśli chodzi o średnie, przewyższamy we wszystkich obszarach, począwszy od języka polskiego, matematyka i języki obce. We wszystkich tych obszarach jesteśmy lepsi niż średnia okręgu i średnia województwa.
Ja pani prezydent gratuluję, a zapytam, czy to dobrze, że sprawdzianu szóstoklasisty już nie uraczymy, że szóstoklasiści już nie będą go pisać, czy źle w pani ocenie?
Bardzo się cieszę, że nie będą pisać.
Dlaczego?
Bardzo się cieszę, że nie będą pisać, dlatego że myślę sobie, że takich sprawdzianów, które są jakby dedykowane ich wiedzy, w ciągu całej nauki w szkole podstawowej mają bardzo dużo. I rzeczywiście one dają wymierny efekt, jeśli chodzi o poziom kształcenia. Ten sprawdzian w tym wieku, a przypomnę, że my za chwilę będziemy mieli dzieci, które będą rok młodsze, bo w tym roczniku mamy w tej chwili w podstawówce dzieci, byłby, myślę, ogromnym jednak stresem. Sama atmosfera, to, że to jest w sali dużej, to, że oni mają jakieś kody kreskowe, to, że siedzą obcy ludzie, to wszystko jednak budzi emocje i jest ogromnym stresem. Ja to osobiście obserwowałam, będąc w szkole. I myślę sobie, że ten sprawdzian tak niczego nie warunkuje. Niczego, bo uczniowie i tak pójdą do gimnazjum i tak będą chodzili do tego wybranego gimnazjum. Natomiast niepotrzebnie jakby ten stres, te emocje, te napięcie, które udzielają się całej rodzinie, jak najbardziej egzamin po gimnazjum. Egzamin po gimnazjum jest wręcz niezbędny, ponieważ on jakby przez poziom wiedzy, którą osiągną uczniowie, warunkuje potem wybór szkoły ponadgimnazjalnej. No, nie może być tak, że jeżeli komuś się nie powiodło i jakby ten poziom wiedzy nie odpowiada chociażby temu systemowi, który jest w liceum, a liceum ma się zakończyć udaną maturą, no to też trzeba znaleźć taką szkołę, która będzie odpowiadała moim możliwościom, moim predyspozycjom i rzeczywiście on ma takie predyspozycje również wskazać i weryfikuje, tak.
On też weryfikuje i potrafi pokazać, czy rzeczywiście w dobrym kierunku chcemy wybierać studia.
I myślę sobie, że na tym poziomie ten egzamin jest bardzo, bardzo istotny i bardzo ważny. On również też daje dyrektorom szkół ponadgimnazjalną taką gwarancję, że ci uczniowie, przyjmując tego ucznia, poradzą sobie w tej szkole.
Pani prezydent, a za moment możemy się spotkać w tym studiu i pewnie rozmawiać, czy to dobra decyzja likwidować gimnazjum.
Myślę sobie, że tak, ogłoszenie urbi et orbi całej zmiany o systemie oświaty z harmonogramem ma nastąpić 27 czerwca w Toruniu. Tam pani minister Anna Zalewska ma.
A czego pani się spodziewa?
Co innego jest to, czego ja się spodziewam jako Wioleta Haręźlak, co innego jest to, czego się spodziewam jako wiceprezydent.
No, jako wiceprezydent Zielonej Góry odpowiedzialna za oświatę.
Jako wiceprezydent Zielonej Góry chciałabym znać jasno i klarownie te zmiany, które mają nastąpić wraz z harmonogramem wprowadzania ich zmian. Dzisiejsza sytuacja, kiedy dochodzą do nas różne informacje, kiedy wszyscy dyrektorzy nawzajem pytają siebie i tak naprawdę nie mają poczucia bezpieczeństwa, jest najgorsza z możliwych. Lepiej znać prawdę, jakakolwiek ona by była w naszym osobistym odbiorze, niż tkwić w tym zawieszeniu. I takie dywagacje, spekulacje, czy czteroletnia szkoła podstawowa, czy czteroletnie gimnazjum, czy gimnazjum będzie, czy gimnazjum nie będzie, czy czteroletnie liceum, no to już myślę, że jest wprost mówiąc nie do zniesienia.
Ja pytam pani prezydent z tego względu, że pamiętam, co się działo w Zielonej Górze w przypadku przedszkolaków i sześciolatków i tej zmiany w ostatniej chwili, jakie wprowadziło ministerstwo.
I mam nadzieję też, że cały harmonogram zmian, które miałyby być wprowadzone, będzie zawierał tak zwane vacatio legis, żeby przygotować samorządy do tych zmian. To nie może być też tak, że my natychmiast mamy już zrobić rewolucję, jeśli chodzi o infrastrukturę szkół, jeśli chodzi o nauczycieli, jeśli też chodzi o podstawy programowe.
I o to chyba wszystkim chodzi.
Dzisiaj słyszę też o podręcznikach, tak, które mają system przekazywania tych podręczników ma być zmieniony. Chciałabym dokładnie znać dokument, chciałabym się na czymś oprzeć i mówiąc do dyrektorów o zmianach, chciałabym mieć jakby twarde zapisy, ustawy, rozporządzeń, zarządzeń, pani minister, które będą też ukierunkowały mnie w dalszym działaniu, jeśli chodzi o kształt zielonogórskiej oświaty.
No to trzeba trzymać kciuki i spodziewać się, że te rozwiązania rzeczywiście będą dobre i nie przysworzą takich problemów, jak to miało miejsce jeszcze nie tak dawno w Zielonej Górze. Pani prezydent, pięknie dziękuję, że przyjęła pani zaproszenie do naszego studia.